Witam Państwa bardzo serdecznie w specjalnym wydaniu programu Z mikrofonem przez Świętochłowice. Gościmy dzisiaj na jedenastych targach y, branży y, lodowo-cukierniczej y, organizowanych przez y, hurtownię Smakosz.
Celem targów jest po prostu, żeby pokazać przede wszystkim jakieś nowości, bo branża właśnie lodziarska rozwija się bardzo mocno. Co roku są nowe rzeczy i też po prostu, żeby przyciągnąć klientów i nowych pokazać przede wszystkim ludziom, którzy chcą właśnie zainwestować w tą, w tą branżę, czy po prostu otworzyć jakiś swój interes, który po prostu, jakby można było powiedzieć, może przynieść, przynosić dobre po prostu efekty później.
Jakie no- nowości zaprezentowali?
Nowości to są właśnie gofry wytrawne, bardzo smaczne, polecam. Też jest właśnie nowa firma włosko-niemiecka Iceberg, która wystawia się właśnie z takimi też nowymi produktami, jak pasty właśnie do lodów, do, do lodów tradycyjnych, które po prostu są coraz większe, też popularność mają. No i różne właśnie dodatki, takie rzeczy.
Y, Co szczególnie zwraca uwagę klientów?
Szczególnie klienci zwracają właśnie na nowości, na nowości, które są, chodzą, oglądają, bo są tutaj technolodzy, którzy też mogą im, im powiedzieć, wytłumaczyć, jak ten produkt dobrze zrobić, jak go właśnie podać, żeby klient był zadowolony.
Zapytaliśmy wystawców y, między innymi o to, co prezentują, a klientów o to, co wzbudziło ich szczególne zainteresowanie.
Firma Soreno w tym roku przyjechała z lodami naszymi od lat tutaj bardzo popularnymi do maszyn włoskich i świderków, ale w tym roku też jest taka nowość, gofry wytrawne. Jest to specjalna kompozycja do wypieku gofrów, które posłużą do przy-, przygotowania przekąsek słonych. Możemy to podawać zarówno z serkami, wędlinami, jakimiś sałatami. To jest zupełnie taki nowy produkt innowacyjny na rynku, za który też zostaliśmy nagrodzeni na Sweet Targach w Katowicach jako najlepszy produkt roku.
Wzbudza zainteresowanie klientów?
Tak, klienci bardzo się interesują, planują powiększenie asortymentu na swoich lodziarniach o właśnie gofry wytrawne. To nie jest dużo pracy tak naprawdę, żeby powiększyć sobie asortyment, a jest to zawsze coś innego, słonego w danym punkcie słodkim.
Y, Jak produkowane są, jak y, wytwarzane są y, te gofry?
A więc główną różnicą pomiędzy goframi wytrawnymi a tradycyjnymi jest to, że do gofrów e, wytrawnych dodaliśmy przyprawy, między innymi paprykę suszoną, e, pomidory suszone.
e, oregano, majeranek.
Z czym przyjechał pan na tegoroczne targi?
Gofrownice polskiej produkcji i nowości, jakie mamy w tej chwili, to jest gofrownica Maxi o bardzo dużym rozmiarze gofra i gofrownice bąbelkowe Mini Bąbel Dezal. Produkowane wszystko w Polsce, w Nowej Dębie. My już jesteśmy na rynku o, z pięćdziesiąt lat firma, tylko jeszcze w ramach przekształceń. Kiedyś to był Dezamet, później Dezal jeden, Dezal dwa i tak dalej, ale produkujemy w tym miejscu tymi samymi prawie pracownikami e, wyroby i co, następuje nawrót jakby z powrotem do zakupowania tego typu wyrobów i rokrocznie mamy przyrosty dwudziesto trzydziestoprocentowe, a w tej chwili zaczynamy y, próby, podejmujemy próby wyjścia poza Polskę.
Czyli jest y, popyt na rynku y, na tego typu produkty.
Jest, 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 zdecydowanie jest mnóstwo dostawców takiego sprzętu podobnego, ale nasz jest wyjątkowy. Nadaje się do domu, nadaje się do gastronomii, zarówno jak ktoś mało używa i nadają się do gastronomii, gdzie piecze od rana do wieczora i do rana. Także ma, ma naprawdę coraz lepsze opinie, ludzie są zadowoleni.
My prezentujemy maszyny do, do, do produkcji i sprzedaży lodów, więc automaty do lodów włoskich, miękkich, granitory oraz witryny do sprzedaży lodów tradycyjnych typu gelato, tradycyjnych rzemieślniczych lodów, które są najbardziej popularne w tej chwili w Polsce. Jest bardzo duże zainteresowanie, szczególnie na tego typu produkt jak, jak riksza, którą można wyjechać poza lokal, poza obiekt, można pójść do parku, dlatego że one mają specjalny wkład glikolowy, które, który przez cztery pięć godzin trzyma temperaturę, zapewnia stabilną temperaturę, że lody się nie rozpuszczą. Można wtedy iść w miasto, <laughs> że tak powiem, sprzedawać lody nad jeziorami, w parkach, nad jakichś skwerach, na rynkach, wszędzie.
I do tego ładnie to wygląda.
Do tego ładnie to wygląda. Jest, jest duże zainteresowanie, niektórzy, nawet w Warszawie jest firma, która jest zainteresowana postawieniem takich rikszy pod Pałacem w Wilanowie, ze względu na to, że to nawiązuje, stylistyka, jest taka tradycja, taki starodawny ryt tego, trochę sznyt, więc jest duże zainteresowanie.
Y, A teraz trochę o samych y, lodach, y, które najbardziej smakują Polakom, jakby mógł pan powiedzieć mniej więcej.
Najbardziej tradycyjne lody, jednak my gustujemy w tradycyjnych lodach tak zwanych kulkowych. E, oczywiście też lody miękkie włoskie i amerykańskie, to jest kwestia gustu, prawda? Ale ja uważam, ja sam jestem producentem lodów tradycyjnych, więc y, dlatego y, wspieram się też lodami włoskimi i, i y, też napojami typu granita, ale uważam, że lody, lody tradycyjne, rzemieślnicze, tak naprawdę to są lody, lody najbardziej smakujące w tej chwili Polakom. I naj, największy wskaźnik wzrostu jest chyba, jeśli chodzi o konsumpcję tego typu lodów rzemieślniczych w Polsce.
Reprezentujemy firmę Agrokomex, zakład przetwórstwa mlecznego. To już nasze drugie, drugie targi W hurtowni Smakosz widzimy i odnotowujemy wzrastający popyt na płynne masy lodowe różnego rodzaju. Produkujemy ich kilka rodzajów w zależności od zapotrzebowania. Nadal dużym uznaniem i, i konsumentów cieszą się płynne masy lodowe do lodów włoskich, do lodów amerykańskich, jak i, tak jak już powiedziałem, od kilku lat obserwujemy bardzo fajny trend, który, trend, który przyszedł z, z, z zagranic Polski, czyli moda na produkcję lodów metodą czy w koncepcji tajskiej. Od ponad dwudziestu siedmiu, dokładnie dwudziestu ośmiu, ponad dwudziestu ośmiu lat produkujemy płynne masy lodowe i tą branżę cukierniczo-piekarniczą od kilkunastu lat poszerzamy cyklicznie. Co roku pokazuje, po, pojawiają się jakieś nowe masy lodowe. Produkujemy mleko U H T, galanterię i wiele, wiele produktów sprawdzonych, profesjonalnych w linii Farmer Professional, którego, której, której marki jesteśmy właścicielem, pod branżę właśnie cukierniczo-piekarniczą. Produkujemy masy tofi, produkujemy kajmak, produkujemy śmietanki do ubijania wysokotłuszczowe, produkujemy gotowe desery, tak jak deser chociażby panna cotta. I co roku staramy się rozwijać yy, i to odnotowujemy z uwagi na to, że dajemy konsumentom i naszym odbiorcom wysoką jakość za rozsądną cenę.
Na tegorocznych targach prezentujemy markę Docello pod, pod brandem Nestle. Mamy dzisiaj pod sobą produkty typu mus czekoladowy, mus waniliowy, panna cotta i creme brulee. I na bazie tych produktów, produktów typowo instant, wykonaliśmy desery, które pomalutku kończymy. Zachęcam do spróbowania. Oprócz tego mamy posypki KitKat i Lion, które są bardzo fajnym crunchem do, do zakończenia, do wykończenia deserów. To tyle, to tyle.
Y, Czy tego typu produkty wzbudzają zainteresowanie klientów?
Jak najbardziej, jak najbardziej. Produkty są to produkty przede wszystkim premium do gastronomii, do cukiernictwa również. Wzbudzają zainteresowanie klientów ze względu na ich jakość, na ich wydajność, na ich przede wszystkim elastyczność w wykonywaniu, wykończeniu, więc jak najbardziej, jak najbardziej. Jest to produkt premium przede wszystkim. Przede wszystkim.
Nowością firmy A K O są gofry plaster miodu. Jest to produkt w pełni bezglutenowy. Najlepiej smakuje właśnie z miodem i jest wykonany z mąki różowej.
Y, Czy wzbudza zainteresowanie klientów?
No, na, na tą chwilę jest to bardzo, jest to nowość po prostu, więc czekamy na reakcję rynku.
Aktualnie prezentujemy maszynę do lodów świderków. Dwusmakową z miksem chłodzoną powietrzem, z bardzo dużą wydajnością, bo to jest pięćdziesiąt litrów na godzinę. I prezentujemy również naszą nowość, czyli maszynę jednosmakową z pompą napowietrzającą. Jest to pompa, która nie dość, że napowietrza tego loda, to jeszcze dodatkowo ubija. Tak więc smak zostaje długo na języku, a jest również puszysty, coś a la McDonald's. I jest to maszyna z dotykowym panelem.
No jest to nasza nowość, jednosmakowa maszyna i mamy również granitor trójsmakowy z, z mieszanką z Zemixu.
E, Czy tego typu produkty, y, maszyny zwracają zainteresowanie klientów?
Tak, oczywiście. Nasza firma ma już jedenaście lat i z roku na rok mamy coraz większe zainteresowanie, coraz więcej ludzi kupuje nasze produkty i marka jest coraz bardziej rozpoznawalna na rynku polskim i zagranicznym.
Na tegorocznych targach, jak w zeszłym roku, przedstawiamy mieszanki premium lodów soft. Są to mieszanki, które wyróżniają się większą zawartością mleka, śmietanki oraz tłuszczu w składzie. Dzisiaj przedstawiamy owoce leśne oraz lody pistacjowe. To, co myślę wyróżnia te mieszanki, to jest to, że absolutnie zrezygnowaliśmy ze sztucznych składników, barwników. I tak na przykład w, owoda, w owocach leśnych dodajemy sproszkowaną czarną marchew oraz sproszkowany sok z buraka, a na przykład w owocach, w lodach pistacjowych kolor uzyskujemy przez dodacie, dodanie chlorofilu, czyli barwnika wycią- pozyskanego z roślin, z traw, z liści, z zielonych generalnie traw.
E, Czy tego typu produkty przyciągają zainteresowanie klientów?
Powiem tak, w tym momencie, w czasach, kiedy świadomość klienta jest na bardzo wysokim poziomie, ludzie rezygnują z cukru na rzecz jakichś alternatywnych surowców. Mieszanki, które mają zdrowy, czysty skład, no są w trendzie, są, jest na to zapotrzebowanie, mamy bardzo fajny odzew po targach, nie tylko tutaj, ale Sweet Expo. Wiemy, że czysty skład jest w tym momencie pożądany i my taki czysty skład proponujemy, bez zbędnej chemii, ale na pełnych komponentach.
Czy lubi pan słodkości?
No, lubię. <laughs> Dlaczego by nie?
E, Co szczególnie tutaj panu zasmakowało i zwróciło pana uwagę?
E, Moją uwagę szczególnie zwróciły produkty tutaj Nestle, ponieważ to, co próbowałem, czyli creme brulee, jest bardzo dobry i myślę, że sam do siebie wprowadzę coś takiego, do swojego lokalu, bo bardzo mi zasmakowało.
A no chyba jak każdy człowiek.
Lubię, wyglądam na to. Nie? <laughs>
Bez przesady przecież. Dobrze pan wygląda.
Jak widać tak. Po naszych gabarytach.
E, Co pan szczególnie preferuje wśród wyrobów cukierniczych?
Lody. Zdecydowanie lody. Lody tajskie to jest mój konik, że tak powiem. Mam, mam swój lokal i no i będę brnął w to dalej, że tak powiem.
No przede wszystkim to czekolada z orzechami. To jest coś wspaniałego, no i biała czekolada. To są dwa takie, jak dla mnie, dwie takie rzeczy, które najbardziej lubię.
No to znaczy, ja lubię właściwie wszystkie, całe, wszystkie słodycze, a po trochę, jak się to mówi, nie? Także no, preferuję no, jakieś czekolady, lody lubię ze słodyczy, tam mm, tego rodzaju. Tutaj mamy przedstawione na wystawie te y, wafle do tych lodów. No ogólnie lubię słodycze, także...
E, Czy smakują wam lody?
Smakują.
Smakują.
Y, c- c- A co najbardziej preferujecie? Lody właśnie, czy może coś jeszcze innego?
Mm, gofry. Granity.
No, wiadomo, że dzieci lubią słodycze, no, sorbety, e, gofry są przepyszne tutaj, e, puddingi tak samo cudowne są. No. Niebo w buzi.
Nie ma chyba wątpliwości, że wszyscy smakosze cukierniczych wyrobów znaleźli tutaj coś dla siebie. Dziękuję Państwu za uwagę i zapraszam na kolejne wydanie programu Z mikrofonem przez Świętochłowice.